Hej, siemanko, z tej strony Frytek T V. Dzisiaj gram w Brawl Stars. I w końcu jest ta aktualizacja, na którą każdy długo czekał. Ona trwała chyba z godzinę. Więc tak. No, było warto, było, było. Nie powiem, że nie. Od razu fajniej. I czekamy teraz na nowego zadymiarza, który będzie w poniedziałek. Ale nie wiem którego, no. Dobra, minus sześć. A i przepraszam, że nie pokazałem wam, jak wbiłem te dwadzieścia jeden tysięcy pięćset, no ale wbiłem to o dwudziestej drugiej. No, pięćdziesiąt, więc nie opłacało się nawet pokazywać, bo to by, bo ja mówiłem takim zamulonym głosem. Więc wiecie co, co mi chodzi. Ja wam pokażę może, jak będzie się coś działo ciekawego. Dobra, nie. Gramy, gramy. Wow. Gramy, gramy. Dobra. Idziemy, mamy dwa powery. Nie, ja się tu boję. Dobra. Tutaj chyba nikogo nie ma. No to by normalnie zostawił cuba. No tutaj na raczej nikogo nie ma. Dobra. Sprawdźmy. Okej, dziękuję. Meteoryt. Bardzo dobrze. Już mi trochę. Pokażę wam, jak będzie się coś działo, jak będzie trochę mniej zadymiarzy. Tam, zapauzowałem i od razu coś ciekawego. Dobra, zagrajmy sobie na przeskoku, nie. A na przeskoku jednak tak. Przeskok, przeskok, przeskok. Przeskoczek. Emir Maur jakiś. Nie wiem, czy to ten Emir to Polak jakiś, czy kto. Ale nie wiem, nie znam typa. W sumie skąd mam znać? Jakiego widzę pierwszy raz w tej grze. Ta gra jest za głośna. Dobra.
Ech, no uciekaj. Niech ta kupa zniknie, no. To łatwo. W sumie to nie, ale niby łatwo, cicho. Wow. Jajo gra. Jajko sobie zrobię z rana. Mhm. Piękny będzie Raul już. Szkoda, że nie ma nowych emotek. Do Orfusa będzie emotka, to jakby... O Jezu! Search! No, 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 suń pupę, no, typ mi... W typ go calił. Oj, zabiłem Elo. Dobra, ja ci tu uleczę. W sumie sam mam mało chyba, ale nie wnikam. Dobra, nie, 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 ja dodam, ja dodam, dobra. Łatwo, łatwo lub niełatwo. Żeby tak coś, pyk. I cyk. Dobra. Na razie nie używamy. I po nią. Dobra, i tak wolałem zaryzykować. O Jezu. <laughs> Walnęłem w bóle przez to. O Jezu. Piper mnie ma na dwa szoty. Ja mam dużo gwiazdek. Piper też ma dużo. No jak oni tak we mnie nawalają? Porąbało ich trochę. No, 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 dobra. Chociaż kieruję tu grę. Kierujesz nam. Mordo grę. Dobra, ja tutaj nie kieruję nic. Ale na początku kierowałem. Tylko bóla kieruję. Kieruję was.
Dobra, załatwiłem. I pum! Łatwy dead. O, dedło, dedło. Chyba damy radę. Chyba że Piperka coś swali lub ja. Dobra, nie. Już nie mają szans. Oh my god. Dobra, łatwiutko. Ty, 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 ty. Mm, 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 mm. Mm, mm, mm. Fajna muzyczka. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. No. O, nie, nie, no nie, no nie, no nie. Dobra, trafiony. Trafiona tam. Tam weź. Co? No i Piperka, co ty robisz? Głupki. Speeda ma. Jestem głupi. Skocz. Skocz, no. Ona ma dwa I Q. Zamiast skoczyć, dobra, nie, ja. Ja ryzyk fizyk. Dobra. Dobra, dobra. Zaryzykowałem. W sumie to M też zaryzykowało. Dobra, dobra. Dużo możemy stracić. Mega dużo. Dobra, jak ona się tak będzie rozdzielać. Kolejnego shota dostaję. Ja leczę. C, dobra. Leczę, leczę. No, suń się. Suń się. Sunąć, dobra, tam pykson, pykson, pykson. No nie. Dobra, musi. Albo zabijecie, no ale to było głupie. Trzeba jej zniszczyć, bo tak to ja już ją dawno, bo bardzo mega, mega obił, więc dobra. Ona miała mega dużo klei. No i pyk. Pyk. Ta. No czemu Emz przede mną staje, kupolica? Dobra, komentujcie, subskrybujcie, no i pa. Pa!